Jeden z ćwiczących w podporze przodem, drugi stojąc z tyłu chwyta oburącz nogę przeciwnika w okolicach kostki. Na sygnał będący w podporze stara się uwolnić z uchwytu. Jeden z ćwiczących w podporze przodem na kolanach. Pozycja parterowa. Drugi klęczy z tyłu na jednym kolanie, trzymając dłonie na łopatkach przeciwnika. Na sygnał partner będący z tyłu stara się uchwycić w pas i powalić broniącego się przeciwnika. Jeden z ćwiczących z pozycji stojącej trzyma ramiona przy tułowiu, drugi stojąc z tyłu trzyma za biodra partnera. Na sygnał stara się opanować i powalić broniącego się na matę. Ćwiczący w podporze przodem na kolanach naprzeciwko siebie. Łapią bliższą nogę partnera od wewnątrz za udo, tak zwany dźwigniowy uchwyt. Na sygnał walczący starają się opanować przeciwnika poprzez wyjście biodrami do góry i ciągnięcie trzymanej nogi. Ćwiczący stoją naprzeciw siebie. Walka polega na wyrwaniu, uwolnieniu złapanej za nadgarstek ręki. Druga wersja polega na walce o uwolnienie ręki trzymanej za nadgarstek i ramię dwoma rękoma przeciwnika. Ćwiczący stojąc chwytają i unoszą wzajemnie oburącz jednoimienne nogi pod kolanem. Na sygnał starają się uwolnić swoją nogę. Ćwiczący w pozycji parterowej bokiem do siebie chwytają dalszą stopę przeciwnika. Ciągnąc stopę do góry starają się wyjść na swojego przeciwnika.